Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W pierwszej erze Śródziemia, czasach, w których Sauron był ledwie podwładnym Morgotha, pomiędzy dobrem a złem doszło do druzgocącego konfliktu zwanego Wojną Gniewu. Były to czasy, w których Czarny Król powołał do życia nową rasę zwaną smokami. Z początku były to straszliwe bestie, poruszające się po lądzie. Jednak w końcu zaczęły zdobywać przestworza, a pierwszą i zarazem najpotężniejszą fruwającą bestią stał się Ancalagon. Był on nazywany Wielkim Smokiem Morgotha, gdyż zarazem przed jak i po nim nie istniał większy przedstawiciel tego gatunku. Po raz pierwszy pojawił się w ostatecznej bitwie Wojny Gniewu. Pełnił w niej rolę dowódcy smoków i był uważany za prawą rękę Morgotha. Jego potęga nie znała granic. Szacuje się, że jego rozmiary mogły sięgać kilku kilometrów i mógł przy tym ważyć setki tysięcy ton. Gdy wzbijał się w powietrze, wywoływał potężne huragany, a gdy przelatywał nad danym regionem Śródziemia, zakrywał słońce. Jego potężny smoczy oddech potrafił spopielić całe miasta i nie było przed nim ratunku. Jak pamiętacie w filmie o Smaugu, powiedziałem wam, że skóra tego smoka trzeciej ery nie mogła zostać przebita przez żadną broń, a jedynym słabym punktem gada był brzuch, który skrzętnie został przez niego osłonięty roztopionym złotem. Możemy więc domniemywać, że Ancalagon jak i Smaug posiadał słabo osłonięty łuskami brzuch, który być może i w tym przypadku posłużył w uśmierceniu gada. Jednakże cały ten opis umożliwia nam wysnucie stwierdzenia, że w żadnej książce, filmie czy też grze nie pojawił się większy przedstawiciel tego gatunku. Jego ogrom przytłaczał smoki pieśni lodu i ognia, w tym osławionego Baleriona, króla Ghidorę Oszołomostracha, czy też Dragonstorma. Ancalagon przyszedł na świat pod koniec pierwszej ery i miał pełnić funkcję ostatniej linii obrony Angbandu. Podczas ostatecznej bitwy zaatakował on wraz z pomniejszymi smokami potężną armię Valarów i siał w niej zamęt, rozbijając całe oddziały. Gdyby nie bohaterskie wielkie orły Manwego, na których czele stanął Thorondor, będący królem wszystkich ptaków żyjących na całym obszarze Ardy, bitwa zostałaby rozstrzygnięta na korzyść sił zła. To istotne wzmocnienie armii sił dobra spowodowało, że wszystkie smoki zostały pokonane na czele z Ancalagonem. Gigantyczne ciało smoka spadło z impetem z nieba, uderzając w góry Tyranii, zwane potocznie Thangarodrimem. Wyobraźcie sobie jego ogrom, gdyż według przekazu wspomniany masyw górski został przez niego całkowicie zniszczony. Góry te wznosiły się nad Angbandem, a pod nimi rozpościerał się system olbrzymiej kopalni i tunel umożliwiający przedostanie się z północnego na południowe zbocze. Według szacunków były to największe góry Śródziemia, więc mogły być wysokie na kilka tysięcy metrów. Nawet księga Atlas Śródziemia ukazuje ich skalę, jakoby miały mieć ponad dziesięć kilometrów wysokości i osiem średnicy.
Podsumowując, był to najpotężniejszy smok w historii całego Śródziemia. Jednak zginął równie szybko, co się pojawił. Wyobraźmy sobie więc, jak potężne były siły dobra, w tym osławione orły Manwego, żyjące w pierwszej erze Śródziemia. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!